Tym razem razem ze mną Amelia i Dominika. Dziewczyny od razu świeżo z boiska przybiegły, żeby pochwalić się, że się udało wygrać pierwsze mecze, tak?
Tak.
Jak tam poszło? 3-0, 3-1?
Dwa mecze 3-0.
Dwa mecze 3-0, no to widzimy, że tu potencjalna faworytka do zwycięstwa. A Dominika, jak tobie poszło?
No, nie wygrałem jeszcze żadnego meczu. Nie wygrałem.
Ale jeszcze będziesz grała, wszystko przed tobą. Jesteśmy dobrej myśli. Powiedzcie mi, jak wam się podoba tutaj? To was pierwszy przyjazd na Pingla Cup, czy już byłyście wcześniej?
Ja już byłam rok temu tylko.
Rok temu byłaś, a...
Ja też już byłam rok temu.
Czyli chyba było w porządku, skoro wróciłyście, co?
Tak.
No dobrze, powiedzcie mi, a jak oceniacie poziom? Dziewczyny z innych klubów nieźle przygotowały się do tego turnieju, czy jak to wygląda? Wygrałaś 3-0, to chyba możesz powiedzieć, że ty najlepiej, co?
No.
No dobra, powiedz dwa słowa jeszcze może o trenerze czy trenerce, kto przygotował cię do tych zawodów? Kto was przygotował?
No, trenerzy, ale nie przyjechali, bo musieli gdzieś pojechać.
Rozumiem. Trenerzy nie przyjechali, musieli pojechać, ale forma zawodniczek świadczy o tym, że jednak praca ciężka była zrobiona. Dominika, trzymam kciuki, żeby w kolejnym meczu się udało. Wielkie dzięki. Chcecie kogoś pozdrowić jeszcze?
Rodzinę całą rodzinę.
No i elegancko. Krótko i na temat. Były zwycięstwa, były porażki. Najważniejsze, że była dobra zabawa. Tak jest? Tak jest. Trzymajcie się.